Zajebiście było.
Ty Mateusz, gruba świnio jebana.
Miałeś mokro.
Zawsze taki bo świnia pierdolona, dziwko.
Zamknij pizdę, kurwo, nie kopiuj tekstu.
Ale przestań.
Mordę, dziwko!
Weź normalnie gadajcie.
Debilu pierdolony.
Zmień kurwo stronkę, bo i tak nie działa.
Zamknąć tam pizdy, kurwy jebane.
Ty kurwo, ruska sklejo pierdolona, wypierdalaj na ruską granicę, zamknij mordę, ty końska spierdolona, wypierdalaj na ruską granicę, kurwo, pierogi sprzedawać.
Widzę, widzę, zajebisty.
Ej, wypierdol Rafi tego frajera jebanego, tego
Ty
I Sebastiana jeszcze.
kurwa fuja. Tego kurwa fujasa.
Czemu frajer, nie?
I
Jebany.
Pedała
Sebastiana trzysta dziewięćdziesiąt sześć jeszcze.
tego fujasa.
E, ale co frajera, ty kurwa, ty szfelu mały, ty łysy gargamelu pierdolony.
Widzę, widzę,
Ty kurwa, Mateusz Staniak.
Nie nagrywaj tego, Sandra!
Sandra
widzę.
Nie!
nagrywaj, Sandra nagrywaj, dobrze, że...
Nie nagrywaj, nie, ja idę.
No Sandra, no co Jola?
To kurwa.
Dobra, Jola spierdoliła tam pisać kurwa. Ty, Mateusz, kurwa.
Bo, na, bo oni nagrywają, bo oni nagrywają frajer.
No to niech se nagrywa, ja pierdolę.
No i dobrze, nagrywaj to. Ty, Mateusz, ty wypierdol...
Mi to ko chuja lata.
No to Rafi tak się nie odzywa, no to chuj. No ty, ty Mateusz,
No i dobrze.
Niech nagrywa.
zrób ze dwójki.
Ta kurwa jebana będzie nagrywała i ona na YouTube to wstawi.
Kurwa, weź.
Dziwka szmata, kurwa.
<laughs> No jak Mateusz, Mateusz zrób kurwa ze dwójki, to baba.
Kurwa, mamo.
Rura,
Mateusz to rudy cwel.
Ty sam jesteś celem, kurwa, debilu.
Ale spokojnie, pedale na chuj się tak skałem jebiesz raz.
Debilu pierdolony.
Nie spinaj się, bo chuj robisz.
Nie wiem.
Żyłka ci pęknie na dupie.
Nieprawda.
Prawda, nieprawda, prawda, nieprawda, prawda. Szczera prawda, co gadali, że cię chujem Hitlera dźgali.
Widzę, widzę, R T S, widzę.
Zmieniasz temat, szmaciarzu jebany. Już kurwo tekstów nie masz.
Żadny szmaciarz.
O, dawaj tekstem, podjedź mi jakimś sucharem. Ty jak spierdolił pa, u, ale... Ja pierdolę, nie, no to za taki lata.
Siema robi! Jebać.